Witam, z tej strony AdamaRT i zapraszam na film pod tytułem Informacje. Tak. Pierwszym tematem jest, dlaczego nie nagrywam Minecrafta. No, po prostu nie pociąga mnie ta gra, te wszystkie mikstury, no i w ogóle w jakim kierunku ta gra zmierza. Znaczy no, już tam kiedyś mi się ta gra podobała, znaczy no podoba mi się teraz też. No tylko te klocki, no mogliby jakieś tam dać, coś tam dodać jeszcze jakieś tam, unowocześnić tego Minecrafta, no na przykład, że zamiast tych osad wieśniackich, no tam na przykład jakieś miasta albo coś w tym stylu. A więc tak, drugim tematem jest, ile będzie odcinków w serii Flatout 2. Na pewno powyżej 30. Aha, co jeszcze do Minecrafta? Na pewno będzie to kontynuował Krasula, który jest chwilowo niedostępny. Trzecim tematem jest, kiedy będzie odcinek z Rig and Roll. Nie wiem, ponieważ na pewno będzie mi się ta gra lagować na tym kompie. Tak. Czwartym tematem jest, czy będę kontynuował GTA 4. Tego nie wiem. Ale na pewno będę, no, nagrywał to. A więc tak. Do zobaczenia. Cześć.